Witam serdecznie, nazywam się Iwona Kwiecińska i jestem przewodnikiem w mieście Lublinie, największym mieście południowo-wschodniej Polski. Nasze miasto od dawien dawna uważane było za miasto miłości, za miasto zakochanych. Być może tę atmosferę powodowała obecność tutaj w jednym z lubelskich kościołów relikwii świętego Walentego. Historii miłosnych w Lublinie jest naprawdę bardzo dużo, ponieważ ludzie u nas kochali się na zabój, popełniali mezalianse, deptali konwenanse, uciekali z domu, niejednokrotnie umierali nawet z miłości. Ja wybrałam dla Państwa kilka najciekawszych historii, chcąc Państwa zachęcić do przyjazdu do naszego miasta, ponieważ, jak mówił już pan Onufry Zagłoba w Posopie, do Lublina to ja chętnie przyjadę, bo tam białogłowy nadmiarę gładkie i rzęsiste. Jak która chleb krając bochenek o się oprze, to nawet na nieczułym kochanku skóra od kontentacji czerwienieje. Kamienica Konopniców, proszę Państwa. Otóż w 1602 roku miasto Lublin zelektryzowała straszna wieść. Jedyna córka rodziców zamożnych, bogatych Katarzyny z Kretków i Sebastiana, burmistrza miasta Lublina, Barbara Konopniczanka, uciekła, opuściła dom rodziców z amorantem swoim wszetecznym, Janem Rudnickim z Rudnika. Udali się do Dublan, gdzie zawarto potajemne małżeństwo. Ojciec Sebastian zaciął się w srogim gniewie na wyrodną córkę, która ze swoim gachem ojcowe błogosławieństwo nie stali i wydziedziczył ją. Po kilku latach już z Rudnika, z dworku swojego męża Jana, panna Barbara słała pokorne supliki do rajców miejskich i do burmistrza, aby jej wybaczył i ojcowe błogosławieństwo zapewnił, a razem z błogosławieństwem posagową kamienicę jej matki oraz sumy, które z prawa jej się należały.
Barbara Konopniczanka, mówicie. Ach, to nieprzyjemna sprawa. Ojciec uparty jak wół. Matka to i nawet słowa wypowiedzieć się nie mogła o jej za mąż pójściu. A sama Barbara, a to biedne dziecko, supliki do nas rajców słała i wszelkie interpelacje, ale wiecie, toć przecie każdy jeden burmistrz urzędujący, każdy jeden rajca to towarzysz od trunków Sebastiana Konopnicy. To i cóż było robić, jak tylko supliki odrzucać.
Jesteśmy, proszę Państwa, w kamienicy Arnsztajnów. Opowiem Państwu teraz smutną, tragiczną i zarazem niesamowitą historię Janka, wielkiego patrioty, legionisty Piłsudskiego, działacza POW, tenisisty, sportowca i znakomitego lekarza, w którym kochały się wszystkie ówczesne lublinianki. Ale on wybrał Janeczkę Pińską. Ona występowała u nas tutaj wtedy w Miejskim Teatrze. Zakochali się w sobie. Mieli córkę, pobrali się i byli szczęśliwi. I wydawałoby się, że będzie tak zawsze. Ale niestety los chciał inaczej. Proszę Państwa, w tle mamy Dom Żołnierza imienia Marszałka Piłsudskiego. A w latach 20., odkąd powstał ten budynek, odbywały się tutaj bale, rauty, w których brali udział i wojskowi, i cywile. Także Janek Arnstein. Prawdopodobnie tutaj dowiedział się o tym, że jeden z jego kolegów otrzymał w spadku laskę. Laskę męską z główką rzeźbioną w buziak szczerzącego kły diabełka. Laska miała przynosić nieszczęście i sprowadzać śmierć na tego, kto ją miał. Ale Janek, no jakżeż, twardo stąpający po ziemi realista, wojskowy porucznik, wziął ją. No i wkrótce potem wystąpiły u niego objawy gruźlicy.
I jak to się skończyło? Najbardziej banalnie. Janek, okaz zdrowia, sportowiec, tenisista, żołnierz, legionista, lekarz. Niespodziewanie ukazały się u niego objawy gruźlicy. I to nawet nie była gruźlica, galopujące suchoty skosiły go błyskawicznie. Umarł w styczniu 1934 roku. Kilka lat temu. A cóż Janeczka? Rozpaczała straszliwie. W końcu wytrzymała do maja. Od stycznia do maja. Na samym początku tego pięknego miesiąca zastrzeliła się na jego grobie. Leżą razem w Warszawie na cmentarzu Powązkowskim, w kwaterze żołnierzy. Proszę Państwa, oto nasza lubelska filharmonia, a to jej patron Henryk Wieniawski, znakomity skrzypek światowej sławy. Urodzony u nas w Lublinie w jednej z kamienic przy rynku Starego Miasta, gdzie do dzisiaj znajduje się towarzystwo jego imienia. Zasłynął jako znakomity skrzypek, a szczególnie wtedy, kiedy pokochał i nie mógł ożenić się z wybranką swojego serca, Izabelą Hampton, skomponował utwór muzyczny, który zapewne Państwo rozpoznajecie. Ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Wieniawski otrzymał stałą posadę przy dworze carskim w Petersburgu. No i tata Hampton wówczas zgodził się na ślub. Także ta miłosna historia zakończyła się akurat szczęśliwie. Proszę Państwa, w tle mamy lubelski kościół kapucynów, do którego przylega jedna jedyna kaplica. Historia jej powstania to historia nieszczęśliwej miłości Jadwigi Bielskiej i Włodzimierza Weissenhofa, właściciela podlubelskiej wsi Samoklęski. Narzeczony wycofał się nie tylko z tego związku, ale także ze świata, tuż przed ślubem, odbierając sobie życie strzałem z pistoletu. Zapisał pannie Jadwidze w testamencie 15 tysięcy rubli, które obróciła ona na wybudowanie tej kaplicy. Wewnątrz znajduje się figurka Madonny, która, jak mówi legenda, ma twarz panny Jadwigi. A co stało się z nią samą? Wstąpiła do klasztoru w Krakowie, klasztoru o bardzo surowej regule, opłakiwać swoją nieszczęśliwą miłość.
Drodzy Państwo, wszyscy zakochani mają u nas w Lublinie swoje miejsce. Jest nim ta oto płaskorzeźba autorstwa Oskara Dawickiego, Gloria Amore Victis, czyli chwała tym, których pokonała miłość, tym, którzy cierpią z miłości. A więc zapraszam do Lublina wszystkich, którzy cierpieli kiedykolwiek lub cierpią dalej z miłości, przyjechać, zapalić świeczkę i zacząć wszystko od nowa. Zapraszam oczywiście także tych szczęśliwych, szczęśliwie zakochanych, bo relikwie świętego Walentego w kościele świętego Pawła na pewno pomogą i wszystko będzie tip-top.